Szanowni Państwo, do tych wszystkich opowieści o żołnierzach wyklętych muszę dołożyć swoją. Chcę powiedzieć o trzech postaciach związanych ściśle z Sierpcem. I tym bardziej się czuję do tego upoważniony, że zdjęcia dwóch z tych osób co jakiś czas Państwo możecie zobaczyć na Telebimie. Chcę powiedzieć o Józefie Marcinkowskim, pseudonim Wybój, który nie urodził się wprawdzie w Sierpcu, tylko w Makówku w gminie Halin, ale był ściśle związany i z Płockiem, i z Sierpcem, szczególnie w okresie powojennym. W roku 1946 był twórcą ruchu oporu Armii Krajowej i stworzył strukturę wojskową i w tym okresie, w 1946 roku, prowadził rodzaj takiej wojny z miejscowym powiatowym urzędem bezpieczeństwa. Józef Marcinkowski został złapany w roku 1950, osądzony przez wojskowy sąd rejonowy. W składzie tego zespołu był Stefan Michnik, brat obecnego redaktora naczelnego Gazety Wyborczej, i stracony na Mokotowie. Jego żołnierzami byli dwaj sierpczanie. Jedno z tych nazwisk musi być części z Państwa znane. To Henryk Gutowski, pseudonim Olgerd. W czasie okupacji Gutowski działał na terenie gminy Ręczaje w powiecie radzymińskim, również pod dowództwem Józefa Marcinkowskiego. Po wojnie w roku 1946 wszedł w skład tego oddziału Ruchu Oporu Armii Krajowej działającego na terenie Sierpca i powiatu sierpeckiego. Henryk Gutowski był sądzony razem z Marcinkowskim. Dostał karę śmierci, ale z uwagi na to, że był bardzo młody, zamieniono mu na wieloletnie więzienie. Ostatecznie wyszedł po 10 latach. Może niektórzy z Państwa przypominają sobie, że już po odzyskaniu przez Polskę niepodległości był on inicjatorem budowy pomnika katyńskiego, który znajduje się w Parku Solidarności, a spoczywa na cmentarzu wyznaniowym w Sierpcu. Drugim żołnierzem Marcinkowskiego był Mieczysław Chojnacki, pseudonim Młodzik. Ten pan jeszcze żyje, mieszka w Radzyminie. Chojnacki W roku 1944 był członkiem oddziału specjalnego Armii Krajowej dowodzonego przez Wyboja, działającego w powiecie radzymińskim. Oddziału rozwiązanego 8 sierpnia 1944 roku, ponieważ ten oddział nie zdołał dojść na czas, żeby wziąć udział w powstaniu warszawskim. Młodzik został zagarnięty wraz z ludnością cywilną, którą Niemcy przepędzali, żeby oczyścić sobie przedpole frontu. Przeszedł przez szereg obozów w Niemczech i świadomie wrócił przez punkt repatriacyjny w Szczecinie do Polski, ponieważ czuł obowiązek włączenia się w walkę przeciwko nowemu okupantowi. Przyjechał do Sierpca i tu dostał się pod rozkazy Marcinkowskiego. Brał udział w szeregu akcji, no i w momencie, kiedy było wiadomo, że nie ma szans powodzenia, dalsza walka zbrojna, wyjechał na ziemię zachodnie i niestety w pewnym momencie również wpadł. Było prowadzone przeciwko niemu postępowanie przez informację wojskową we Wrocławiu. Był sądzony w Sierpcu i skazany na karę śmierci. Ostatecznie zamieniono mu to na wieloletnie więzienie. Wyszedł po 10 latach i kilku miesiącach na wolność. Proszę Państwa, to są postacie, które są ściśle związane z Sierpcem. Ja myślę, że nawet ściślej niż historia walki Wiktora Stryjewskiego, pseudonim Cacko. I uważałem za swój obowiązek tutaj wobec Państwa o tych postaciach przypomnieć. Dziękuję.